Wersja elektroniczna książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa do końca sierpnia tylko dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Cena regularna trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt i taka też była najniższa cena w ciągu ostatnich trzydziestu dni. Książka jest o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw, trzysta stron samych konkretów. Zapraszam na stronę infouprawa kropka p l. Tam można kupić wersję elektroniczną, jak również papierową.
Cześć, witam na kanale Infouprawa. Dzisiaj specjalny filmik o cukinii. Cukinia do tej pory rosła niesamowicie. Piękne plony, już mnóstwo, mnóstwo tych zbiorów uzyskałem, co pokazywałem Wam na, na innych filmach. Zbiorów całe, całe mnóstwo. Jednak teraz ten wzrost się zatrzymał. No krzaki są spore i tak dalej, jednak ten wzrost, te plonowanie się, jak zaobserwowałem, zatrzymało. Dzieje się to z kilku przyczyn. Po pierwsze, cukinia dostała mączniaka prawdziwego. Mam je w, mam ją w dwóch miejscach, szczególnie właśnie jest problem tutaj na takim troszeczkę gorszym, tym nowym stanowisku, które na moim nowym polu, na moim nowym polu, które przygotowałem sobie w tym roku. Szło bardzo dobrze, duże plony, ale teraz, teraz właśnie ten, no już jakiś czas temu ten mączniak prawdziwy wszedł. Można go sobie tutaj zaobserwować. Tutaj to nie jest ten mączniak, ale tutaj już te plamy, wiecie, białe. No bar-, bardzo łatwo tutaj, to tutaj widać. Czasami jest problem dla początkujących z rozpoznaniem tego, w sensie, że mówią, a to już jest ten mączniak i tak dalej. Jednak tutaj bardzo łatwo możecie sobie zaobserwować tego mączniaka prawdziwego. I to jest bardzo duży problem. Ten mączniak nie niszczy krzaka od razu. Te plony jeszcze będą. Nawet jeśli tutaj nic się nie, nie zrobi, będzie ten mączniak, to i tak te plony jeszcze będą, aczkolwiek będą coraz mniejsze, coraz mniejsze i w końcu ten mączniak te krzaki zniszczy. Będzie go coraz więcej i potem będzie koniec, koniec uprawy. To to jest jedna z przyczyn, ale bardzo istotna. Drugą przyczyną jest to, że mamy chłodne noce. No nie spodziewałem się, że, że o tym będę wspominał w sierpniu, bo no, ale wiecie, mamy dziesięć stopni w nocy. Ja, ja mam przynajmniej, u mnie jest, u was pewnie jest podobnie, jedenaście stopni w nocy. Teraz ma być dziewięć stopni w, w nocy przy gruncie i może być i chłodniej, nie? Więc to jest, to jest coś, co mnie bardzo tak, wiecie, smuci. No tutaj jakieś, wiecie, nowy się tworzy, nowa, trzecia, czwarta, tam jeszcze jest jakaś tam, ten coś tam jeszcze rośnie. Ale to już nie jest to, co było. Ale to już nie jest to, co było, bo tych owoców, tych cukin tworzyło się całe mnóstwo. Tutaj mam, no, dobre kilka krzaków. Zobaczcie sobie, jak to tutaj wygląda. Z cukiniami jest różnie. Czasami jest coś, czasami nie ma. O, tutaj jakieś tam są, tutaj ta już taka dziwna. No, nie jest, nie wygląda to jakoś najlepiej. Więc te chłodne noce to jest druga sprawa. Trzecia sprawa to mogą być szkodniki.
Yy, między innymi przędziorki. Te przędziorki też tutaj mogą atakować, więc cukinia ma zagrożenie z wielu stron. Też mogą być oczywiście niedobory pokarmowe. Co zrobić, aby sprawić, że ta cukinia jeszcze zacznie dobrze plonować? Nie jest to łatwe, ale jest to wykonalne. Po pierwsze, no bądź co bądź, no trzeba zwalczyć to, co, to, co tutaj jest, czyli trzeba usunąć mączniaka prawdziwego, to znaczy macie te białe plamy, to się nie odplami, ale już, żeby nie było więcej tych plam, jeśli chcecie, żeby to dalej plonowało dobrze. Oczywiście nie mamy stuprocentowej gwarancji, bo jesteśmy tutaj uzależnieni od pogody, od tego, ile będzie deszczu, jakie te noce będą chłodne, bo tak jak powiedziałem, chłodne noce zatrzymują wzrost i plonowanie, wzrost i plonowanie różnych warzyw, więc tutaj po, po pierwsze trzeba usunąć coś, co jest zagrożeniem, czyli na przykład ten mączniak, czyli na przykład jest zagrożenie przędziorkami, są, atakują, trzeba je usunąć. Jeśli nie zrobimy nic, cukinia będzie dalej plonowała, wyda jeszcze trochę plonów i no, po, no potem padnie. A tak to jeszcze będzie, załóżmy ten miesiąc, może troszeczkę więcej. To już wybór zależy od Was. Ja tutaj Was tylko właśnie informuję, co należy zrobić. Więc po, po, po pierwsze usunąć. No cieplej sprawić to nie sprawimy, żeby to było, bo byśmy musieli budować, wiecie, zadaszenie czy coś, to nie ma, nie ma sensu. Ale można y, dodać cukinii nawozu. Dodać fosforu i potasu. Fosfor wpływa na kwitnienie, to między innymi, nie? Fosfor i potas są teraz y, dosyć ważne, więc można te rośliny wzmocnić. Jak również wskazane jest teraz zapylanie ręczne, bo mimo tego, że wiecie, tutaj pszczoła doleci czy coś, jakiś inny ten inny owad przeleci sobie z kwiatka męskiego na żeński, to ręcznie mamy dużo większe prawdopodobieństwo, że to będzie dobrze później rosło, że, że to będzie zapylone i że to zacznie rosnąć. Nawet jeśli jest kwiatek zap, za, zapylony, to i tak może to nie rosnąć, ale zwiększamy prawdopodobieństwo tego, że rosnąć będzie. Tutaj mamy kwiat żeński. Tu był kwiatek. Pod kwiatem żeńskim jest zalążek owocu. Tutaj mamy pierwszy, tutaj drugi. To już z tego się fajna cukinia potworzyła i ona będzie rosła. Tutaj mamy następny ten. Teraz jest wszystko pozamykane, ale jak to się otworzy, nie wiem, możecie przyjść sobie rano, ten będzie otwarte, to macie kwiat żeński, macie kwiat męski. No ja zawsze robię tak, że odcinam sobie kwiat męski, usuwam te płatki i smyram po żeńskim. Tak sobie i to naprawdę działa. Tutaj mamy krzaki cukinii w innym miejscu. One tutaj mają bardzo dobre stanowisko, a przynajmniej no dosyć dobre stanowisko mają. Chociaż teraz są tro, troszeczkę zasłaniane między innymi przez, przez tykwę, ale jest dosyć dobrze. One plonują jeszcze naprawdę dobrze. Nie wiem, czy będę teraz to w stanie Wam pokazać. I tutaj jest, tutaj. No i tak mógł, wiecie, Musicie mi tutaj uwierzyć. O, tutaj będzie tych cukinii jeszcze, jeszcze sporo. Tylko że też ten mączniak już tutaj zaczyna łapać. Więc tak na dobrą sprawę mam dosyć niekorzystną sytuację, gdzie mam sporo tego deszczu, są chłodne noce. No wiecie, na przykład ogórek jeszcze się dobrze trzyma i tak dalej. Natomiast z cukiniami, no zaczęły one tego mączniaka prawdziwego łapać i to jest bardzo niekorzystne. Więc już reasumując ten mój filmik, no dużo jesteśmy zależni od pogody, jaka ta pogoda będzie, ale przy dobrej, przy dobrej pogodzie, przy zwalczeniu mączniaka prawdziwego, usunięciu tam niedogodności jakichś szkodników, ta cukinia jest nam w stanie jeszcze plonować miesiąc albo i ponad miesiąc. Decyzja należy do nas. Ciekawe, czy wy też macie taki, wiecie, czy wy macie takie problemy, bo część osób mi właśnie pisało, że tam im nie rośnie, nie owocuje i, i, co, i co robić. Więc tutaj to. Nawóz warto dać, fosfor, potas, można dać jakiś nawóz do kwiatków, te nawozy zwykle mają dużo fosforu, dużo potasu. Był filmik też o nawożeniu cukinii, też nawóz z żywokostu jest dosyć dobry. Natomiast według mnie to zapylanie ręczne jest dosyć ważne, to naprawdę dużo da i tych owoców powinno być więcej. Jest niekorzystna temperatura, jest chłodno i, i tak dalej, a to zapylenie naprawdę może pomóc. Więc to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Można ją kupić na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. Zachęcam również do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.